Zestaw to też jest taka ciekawostka. Jest taki, o, zobaczcie, bardzo stara skrzynka. Taka zniszczona. A w środku jest tan, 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 15 sztuk socket wrench set. No to zobaczcie, narysowany rower. Czekajcie, wezmę lampę. Mamy oświetlenie. Prosimy ostrość. I zobaczcie, mamy rower, łódź, samochodzik i farm jako traktor. No i tutaj mamy gwiazdki dwunastokątne, nasadkę niestety na średnią, ale to ja mam. Ja mam przejściówkę, taką o przejściówkę. No i można używać. Jest od 22 do chyba, nie wiem, tam dziewiątki. Dziewiątki, tak, do dziewiątki. O, do dziewiątki. I tak, kupiłem to najśmieszniejsze, że w Malborku. Ja jestem ogólnie ze Śląska. Kupiłem to w Malborku, gdy byłem jako turysta oglądać Malbork. Nigdy nie byłem w Malborku wcześniej, to kupiłem gdzieś półtorej roku temu. Mniej więcej jak w okolicy kupienia Passata. Kupiłem w Malborku, akurat tak trafiliśmy z żoną, że były targi staroci, a ja, że znaczy w sumie z żoną albo dwoje, lubiły tego typu rzeczy. Tu jeszcze powinna być poduszka, ale gdzieś ona wsiąkła. A, to jest chyba to. O, jest, tak, to jest to. Kupiłem to na targu staroci, z żoną lubiłem takie rzeczy, także ja sobie tam oglądałem różne rzeczy. Ona tam swoje jakieś bibeloty, wiadomo jak to babskie sprawy. No i pan miał taką, wiecie, jak na targach staroci, kosz cały taki duży, z pierdołami. No i patrzę, takie kurde zniszczone pudełko, pogniecione z każdej strony, no ale to wiecie, no to jest tylko pudełko, nie? Zobaczcie, ciekawe co jest w środku. No i patrzę, patrzę, o kurde, dwunastokątne. Akurat nie miałem takiego zestawu, albo pożyczałem, albo coś kombinowałem. Mówię, kurde, no jak znalazł, nie? No oczywiście żydowska moja natura. Pytam się o cenę. Pan mówi 50 zł. Mówię, mogę dać 10. On nam 40 zł, nie? Mówię, mogę dać 10. On mówi 30 zł, nie? Mówię, dobra, mówię, mogę dać 20, nie? On nie, nie, nie. Mówię, dobra, no to jak pan nie chce 20, to ja po prostu idę, nie? No i odeszliśmy klasycznie kawałek dalej, a on, dobra, dobra, panie, wracaj pan, wracaj pan, bierz pan to za 20, nie? No i takim właśnie oto sposobem mam fajny zestaw. Może jest zniszczony, może jest brzydki, ale ważne, że spełnia swoją funkcję.
Pomaga mi przy robotach i to jest najważniejsze. Czy tam zeszło troszeczkę? Nie zeszło, trzeba odpowietrzyć. To wiecie, to jest wszystko grawitacyjnie. Trzeba jeszcze lewo, prawo pokręcić do oporu. Co tu jeszcze w silniku? No nic w sumie. Ta jedna śruba jeszcze została. Ta jedna śruba jeszcze została. Myślę jeszcze, czy coś tak popatrzeć, ale no chyba nie. Tutaj jedna blaszka mi znikła, to musiałem dać nieco, żeby mi linka nie latała. Ale to jeszcze w motoryzacyjnym to kupię. W ogóle zobaczcie, jak fajnie się doczyściła obudowa filtra powietrza. To nie jest malowane, nic nie robione. To jest doczyszczone tylko tym do silników pędzelkiem szorowałem. Ten dół gorzej, nie wiem czemu, ale dół gorzej. A góra ładna jest czysta, rurę też tak samo wyczyściłem. Jeszcze później te rurki wyczyszczę jakąś szmatką. Weźmiemy jakiś preparat do gumy. Coś taki do opon, jakiś do pielęgnacji, żeby to ładnie wyglądało. Dobra, panowie i panie, ja zakładam szybko koło, wypychamy auto na zewnątrz, odpalimy go jeszcze raz. Wtedy już całym złożonym osprzętem, niech on se pochodzi, popyrka na dworze, bez w środku, bo tutaj zaczadzi mi znowu. Dobra, widzimy się za chwilę, bo znowu gadam i gadam. Dobra, wypchnąłem go na dwór, żeby nie kopcił do środka, dolałem płynu, dolałem oliwy, bo było mało troszkę i zobaczymy, jak zagada. O. Świece się, nie wiem czemu, ale świece nie grzeją. O, teraz świece grzały coś. O, jest, grzeją świece. O. Grzeją świece. O, damy mu gazu troszkę. Damy mu troszkę gazu. On jeszcze ma kupę powietrza w wężach. Bąbelków bardzo dużo idzie. O, delikatnie gazu. O. Tutaj jeszcze kurde gaśnie. No widzę tam, że bąbelki idą. Kopci? Nie kopci bardzo. Jakieś tam dymki puszcza. W baku jest. Nie odpięło się nic.
Kopci jebaniec. Wcześniej chodził elegancko, równiutko. Nic się nie działo. Także ja musiałem gdzieś zjebać ustawienie dawki. Tej wstępnej. No ale dobra, mamy odpalające auto. To możemy chociaż tak bez fotela. No jeszcze troszeczkę cofnąć. Tak, żeby wyjechać całkiem. Żeby nie kopcił do garażu. Nie, trzeba będzie jeszcze pompę ustawić. Tylko tak by... O! Momentami ja by chciał lepiej robić. Nie wiem, co tu kurde, czy powietrze, ale czy już... Ale to zobaczcie, że nie ma dymu. Ta duża dawka. O, teraz zaczął chodzić równiej po przegazówce. Chyba że wiecie co, że on kurwa jak go płukałem wszystko, że gdzieś się chuj wiecie co. Zalał. Teraz zajebane ma tłoki, bo ja go płukałem trochę, nie? Także on może musi przepalić. No zobaczymy, no niech sobie pochodzi jeszcze, bo już teraz lepiej chodzi. Jeszcze delikatnie szarpie, ale już lepiej niż na początku. Kopci przez to co? Chyba nie. Tam okopcone było wcześniej. Nie leci stamtąd, bo jeszcze wiecie co, jeszcze tutaj nie mam nieszczelny tłumik na łączeniu końcowego z środkowym. Także może tak akurat wiecie co zaciągać. No trochę kopci, kurde. Tylko chuj wie, czy też wtryski, bo wtrysków nie sprawdzałem, powiem szczerze. No zobaczcie, że nie wiem, czy to widać na filmiku, jest taki kurde raz czorno, raz biało. Płynu nie brał, także oleju zbytnio też nie. No ale już lepiej chodzi. Nie ma żadnego ssania, nie jest był zimny. Tylko że no jest dzisiaj 25 stopni. Czemu aż mi tak tutaj kopci, jebanie?
Tu jeszcze mam, zobaczcie. Tan, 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 tan. A co to? A dziura. Powiem wam tak, tam podproże jest w miarę zdrowe. Także zrobię to tak po chamsku. Oleję ten kurwa wypust. I wytnę po prostu kawałek, wstawię tu blachę, doklepę ją. Na razie nie będę kupował, nie mam kurwa czasu. Bo reszta progu jest dobra. Reszta progu jest dobra, nic nie ma problemu, tylko tutaj jest kawałek zgnity, tam podłoga, tutaj z tej strony pospawałem. Bo to tylko wszystko jest na szybko, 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 szybko. Widzicie, o, obspawane, zaepoksydowane, zasylikonowane, jak to mówiłby majster. To nie jest silikon, ale niech będzie zasilikonowany. Tam jest doklepane, tak samo dziura. No jeszcze mam dwie dziury ogólnie do zrobienia. Tam z prawej strony próg o dziwo jest dobry. Nic się tam z progiem nie dzieje. Ale no tutaj próg jest om niom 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 niom. Chyba że kupię taką mytę, naklejkę om niom niom i będzie dobrze, nie? Może tak być czy nie? Tak kupię naklejkę i chuj, nie? Nie no, tak na serio, tak mówię, no. Załatam to na szybko, po prostu na sztukę, bo tak czy siak te progi są do wymiany jeden i drugi, bo tamten drugi też już zaczyna być korozja, to nie ma sensu tego lepić na dłuższą metę, tylko trzeba to po prostu wstawić w całości. Także no na wiosnę bardziej przyszłego roku będziemy to robić, no ale teraz na ten rok musi to objeździć w ten sposób i tak zrobimy na sztukę, wytnę po prostu ciach, wstawię blaszkę, dopasuję ją do tego, może mi się uda jeszcze na ten fabryczne przetoczenie jakoś tak z grubsza zrobić i będzie. Bo drugi próg, no już silnik coraz lepiej. No panie, dociera się, dymek coraz mniejszy. Coraz mniejszy dymek. Kurwa, ten diesel ma 30 lat i 800 tysięcy przebiegu. Także no, ma prawo być słaby. W sensie słaby, no nie ma prawa, bo musi być sprawny, ale chodzi mi o to, że no, ten lekki dymek delikatnie może być. I widzicie, tutaj jest próg. Jeszcze tu widzicie, o, korozja już wyłazi. Dziur jeszcze nie ma, ale jakby mnie zacząć to szlifować, czyścić, to pewnie wyjdzie korozja. Także ja tego na razie nie ruszam. Do przyszłego roku to musi zostać. Tylko pytanie właśnie, czy gdzie tu mi, kurde, ten wydech tak napieprza, bo tam wymieniłem ten pierścień i tam widać, że to nie, tylko to będzie spod podłogi. Czekajcie, ja się w sumie wezmę sobie, zobaczcie w ogóle, patrzcie tutaj. Kurwa mać. Tu syf, tam syf, tu syf. Zobaczcie, w jakich warunkach musiałem robić. Tu był zderzak. Tyle przejścia i tutaj skrzynka z narzędziami, wszystko upierdolone, upchane, bo zero w ogóle miejsca. Ale dobra, bierzemy leżak, rejestracja. Gdzie tu pieprzysz? Panie.
No tutaj. Tak myślałem. Tutaj. Tutaj wyszli. Stąd kurwa gazy wyszli. No. No ale to i tak jeszcze delikatnie kuleje ten kurwa Passat. Coś delikatnie jeszcze przerywa. No jeszcze przerywa. Ale nie ma źle. Tu mamy dywany wymyte. To trochę się ubrudziło od ostatnich deszczów. Ale to się jeszcze umyje. No. Dobra, trzepnąć, bo i tak bym jeszcze tu posprzątać. Ale już trochę lepiej chodzi. Poduszek nie wymieniałem. Poduszki są stare. Tu widzę, że jeszcze pasek z alternatora mógłbym delikatnie jeszcze napiąć, bo troszeczkę, jak zobaczycie w ten sposób, o, lata. Ogólnie on będzie latał, bo tamto koło jest wyjebane. Troszeczkę, czy wyjebane? Nie jest bardzo, ale minimalny luz ma 2 mm. I od tego drgania są na pasku, także on będzie trochę latał. Mam nadzieję, że mnie słychać mimo tego hałasu. No ale zobaczcie, tak to wyszło. Tu jest, kurde, część nierobiona, skrzynia, no nie licząc związki. Skrzynia jest jaka brzydka, a tutaj silniczek, nowe łapy, pompa zregenerowana, pomalowane, nowa pokrywa, miska, silnik pomalowany, kolektor odczyszczone. Tam takie kurwa gluty zrobił poprzedni właściciel. No ale cóż, ja z tym na razie nic nie będę robił. Tak mówię, no ja będę na wiosnę go robił tak już konkretnie, bo on ma u mnie dożywocie. No troszkę się mało zrobiło tego siuwaksu, płynu tego wspomagania. Gdzie ja dałem, kurde, stary? Tu jest. O. Jeden ten. Macie, kurde, stabilizację obrazu 100%. O, nalewamy. Tak może naleję. Mówię po zbiorniczku. A teraz przynajmniej coś widać. Powiem wam szczerze. To jest pod maksem, nawet trochę za dużo. Troszeczkę mi się za dużo wlało. Ale dobra, nie szkodzi. Nic mu nie będzie. Nigdzie nie cieknie, nie kapie. Płynu trochę ubyło, normalne, bo to się musi jeszcze odpowietrzyć. Mam nadzieję, że mnie słychać. Dobra, zobaczmy jak odpala, bo już chodzi w miarę równo. Już bardzo mało kopci. Dalej kopci, ale nie jakoś bardzo. W ogóle zobaczmy jak odpala. Ładowanie się świeci, nie. No, prawie 3/4 baku. Dobra, zobaczmy jak odpala. Odpala na dotyk. Ładnie odpala. On zawsze odpalał na dotyk. Także on teoretycznie dawkę może mieć ustawioną. Dobrze, może gdzieś po prostu tak mówiłem, że on stał, a ja go też, wiecie co, pozalewałem, pozapowietrzałem. Jest jak jest. Tu muszę w ogóle zmazać, bo tu jakieś kurwa stare rzeczy bardzo to trzeba zmazać. Powiem wam tak, on na liczniku ma 500 tysięcy.
O. Ale właściciel, od którego kupowałem, taki starszy facet, bardzo w porządku pan, pozdrawiam. I to jeszcze w ogóle Passat i właścicielem był pan Janusz, także idealnie pasowało. Ale tak się od śmieszkowania odchodząc, pan Janusz był uczciwy, sam osobiście go sprowadził, jeżeli dobrze pamięć mnie nie myli, to z Austrii. I po prostu no, głupio mu było przed sąsiadami, bo to jest wieś, bo to była wieś, głupio mu było przed sąsiadami i po prostu sam osobiście z Passata zdjął 300 tysięcy, żeby po prostu sąsiadowi powiedzieć, patrz pan, jaki ma malutki przebieg. No i po prostu powiedział mi o tym wprost, nie ukrywał tego, także bardzo fajny, bardzo uczciwy pan. Także to mógłby tego nie powiedzieć, tak, pół miliona to i tak jest dużo. No tam ja go kupiłem, wtedy miał, o Jezus, nie pamiętam. Nie, musiałbym spojrzeć, ale dużo zrobiłem tym kilometrów. No ale tak czy siak, no powiedzmy, że ten przebieg, co był na liczniku, bez problemu bym uwierzył. Widzicie, klapa jest inny kolor, bo to jest jakiś czarny, a to jest LA5U. No mniejsza z tym. Także uwierzyłbym bez problemu w ten przebieg. No ale to uczciwy facet powiedział mi, także miło z jego strony. Ja tu jeszcze niech on sobie jeszcze popyrka, pochodzi, niech się odpowietrzy cały układ, wiecie co tam, pomaganie, wszystko. Tu w sumie możemy pokręcić, paluszkiem idzie troszkę pompę słychać, ale ją wcześniej też było słychać. Także nic bardziej nie hałasuje. Pompa jest no oryginalna, bo według numerów jest oryginalna. Mam nadzieję, że nie zdechnie. Dobra, do ograniczenia i w lewo paluszkiem idzie. Do ograniczenia. No i powinna się... O, nie trąb, debilu. Powinna się odpowietrzyć. Najgorsze jest to, że szybę mi się odkleja u góry, widzicie? Tutaj. Tutaj. I nie mogę znaleźć szyby szklarskiej, która ma termin przed wyjazdem. I nie wiem, czy nie zrobię Januszerki, nie zajebę tu silikonem jakimś takim klejem, coś, bo leci mi woda normalnie po słupku. No mniejsza z tym, zobaczymy. Troszkę ta pompa rzęzi, ale nie jest źle. Ciut jest za dużo oliwy, ale no trudno, najwyżej ujmę. Najwyżej później ujmę. No jeszcze bąbelki lecą. Także jeszcze delikatnie jak się przygazuje, to widać, że... O! Widzicie? Jak bąbelki leciały? Także o, i teraz napierdzielają bąbelki. Nie, nie było ostrości. Lecą bąbelki, o. Zobaczcie.
O, jeszcze. O, teraz taki bąbel powietrza. Kurwa, jak nie ma ostrości, to się pokazuje. No nieważne. No już mniej kopci. O. Wiecie co, i on tam delikatnie zawsze się kopcił. No to jest 30-letni diesel. Także no, damy radę. Zobaczymy. Dobra, zgaszę go już. O. Uff, trochę ciszy. Sprawa wygląda tak. Tu w ogóle zobaczcie. Świeżo wyprane wnętrze. A zobaczcie, co zrobiłem. Kurwa mać. Tutaj ulewa była. O, jaki dywanik piękny. Ulewa była i wkładałem na szybko i o tą szynę tutaj. O tą szynę przejechałem. Ja pierniczę, trzeba będzie to zaprać jeszcze raz. No ale nieważne. Wypiorę to. Nie ma na to rady. To i tak trzeba będzie jeszcze wszystko po złożeniu odkurzyć i przeczyścić. Teraz wygląda to tak. Wywalam wszystko ze środka, w sensie z podłogi. Odkurzam to. Mam odkurzacz z domu, wziąłem. Zamówiłem filce, już wcześniej przyszły. Wytniemy filce, takie wiecie, jak maty filcowe, tak tu. Wytniemy filce tu na podłogę, żeby to było mniej więcej wygłuszone i składamy to wszystko do kupy. Zanim jeszcze założę dywany, jeszcze umyję te słupki, bo są nieumyte. I słupki tu dookoła, podsufitki, podsufitka, deskę trzeba umyć, bo zobaczcie, jak to jest ujebana.